Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam dla Was specjalne Volvo V sześćdziesiąt dwa litry Turbo T pięć z instalacją gazową, jak zawsze u nas. Chcecie zobaczyć jaką, bo to nowość i super zamontowany zbiornik toroidalny. Jeżeli chcecie to wszystko zobaczyć, zapraszam do oglądania. Volvo słynęło kiedyś z silników pięciocylindrowych. Miały, mieli też super silniki sześciocylindrowe, mieli też ośmiocylindrowe, ale generalnie ich sława silnikowa zaczęła się od pięciocylindrówek. Teraz robią już tylko czterocylindrowe i wyobraźcie sobie tylko dwulitrowe. Co najwyżej jeszcze jeden pięć, ale to były zapożyczone z Forda. Te też mają swój rodowód troszeczkę w Fordzie, ale od dwa tysiące piętnastego roku mają zupełnie nową elektronikę, zupełnie nowy osprzęt i praktycznie wszystkie modele Volvo od najmniejszych po największe są zasilane przez dwulitrowy turbodoładowany silnik, dodatkowo bardzo trudny do zagazowania. Pięć lat temu walczyliśmy z taką S osiemdziesiąt, z którą później jeszcze producent, czyli K M E, walczyło bardzo, bardzo długo. I jest to samochód, silnik, który ma bardzo wysokie wymagania, jeżeli chodzi o precyzję wysterowania mieszanki gazowo-powietrznej, by nie łapać błędów i nie przesterowywać silnika, e, sterowania silnika na benzynie. W tym też celu zamontowaliśmy dedykowaną instalację gazową B R C Sequent Maestro, czyli niejako dziecko, e, mariażu Prince'a z B R C, a właściwie to, e, mariażu Westportu z B R C i z, K-, i z Prince'em, ponieważ, e, i B R C, i Prince należają te-, należą teraz do jednego koncertu, koncernu Westport i oni spowodowali, że technologia Prince'a przeszła trochę do mm, B R C i B R C sprzedaje ich elektronikę z własnymi wtryskiwaczami, których Wam nie pokażę, bo są tutaj przykręcone, ale tu pod spodem są wtryskiwacze B R C i reduktor również jest Prince'a, bo jest to najnowszy, najbardziej zaawansowany technologicznie reduktor świata, czyli reduktor pneumatyczny z elektrycznym albo elektronicznym sterowaniem ciśnienia, czyli sterownik ma zapisane algorytmy, dzięki którym wie, jakie ciśnienie powinno być przy jakim obciążeniu silnika. Czyli na wolnych obrotach mamy powiedzmy tysiąc dwieście milibarów, a na wysokich obrotach potrafi być dwa tysiące milibarów, czyli dwa bary. I jest to wszystko zapisane na stałe w tym software'ze dedykowanym do tego konkretnego silnika. Dzięki temu ten silnik działa bez zastrzeżeń i bez zastrzeżeń będzie dużo oszczędzał. Ile będzie oszczędzał? Sporo, no bo do tej pory ten samochód, który ma dwieście pięćdziesiąt koni, spalał w granicach dziesięciu do dwunastu litrów benzyny na każde sto kilometrów, co kosztowało klienta prawie sto złotych za każde sto kilometrów.
W dzisiejszych czasach każdym samochodem opłaca się jeździć na gazie, byleby tylko był benzynowy, to opłaca się go przerobić na gaz. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa, taka instalacja bądź inna, do takiego Volvo bądź innego samochodu, których jest tutaj u nas pełno jak zawsze, oprócz tego diesla, którego naprawiamy i jego na gaz nie będziemy, e, przerabiać. Ale tutaj, jeżeli chcecie się dowiedzieć, zapraszam na naszą stronę internetową, na której, do której link znajdziecie tu w opisie, a tu jest formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa. A ta instalacja gazowa, tak jak już mówiłem, pozwala zaoszczędzić około pięćdziesiąt procent kosztów, ponieważ zamiast stu złotych po, zamiast stu złotych za benzynę będziemy płacić mniej więcej pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć złotych za gaz razem z benzyną, bo auto będzie paliło teraz troszeczkę więcej gazu niż dotychczas benzyny, czyli powiedzmy zamiast tych dziesięciu będzie paliło jedenaście gazu, co daje nam kwotę jakieś czterdzieści trzy złote plus siedem złotych za jeden litr benzyny, co daje kwotę pięćdziesiąt złotych, e, za gaz, a za benzynę byśmy zapłacili osiemdziesiąt złotych, czyli trzydzieści złotych zostaje w kieszeni za każde sto kilometrów, czyli po dziesięciu tysiącach kilometrów zostanie nam trzy tysiące złotych, a po stu tysiącach kilometrów zostanie nam trzydzieści tysięcy złotych. Nie starczy na nowe takie Volvo, ale na jakiś starszy model spokojnie by te trzydzieści tysięcy złotych zaoszcz-, przepraszam, zaoszczędzone tylko na tym, że jeździmy na gazie zamiast na benzynie, spokojnie starczy nam na jakiś dodatkowy samochód, yy, w domu. Tutaj, tak jak mówiłem, już jest instalacja gazowa i klient od dzisiaj zaczyna oszczędzać. Do czego Was również zachęcam, bo w tej chwili raty kredytu w górę, benzyny w górę, e, jedzenie w górę, e, czynsze w górę, wszystko idzie w górę. Także możemy zaoszczędzić przynajmniej na benzynie i damy również ulgę lekko naszemu środowisku, bo dzięki temu, że jeździmy na gazie, obniżamy emisję C O dwa o jakieś dziesięć procent, czyli całkiem sporo. Zamiast tony dajemy tylko dziewięćset kilogramów. To i tak za dużo, i tak kiedyś przejdziemy na elektryki, ale jeszcze do tego długa, długa droga i póki co jeździjmy na gazie i oszczędzajmy planecie i w portfelu. Zapraszam do środka. Czarne z zewnątrz, czarne w środku. Można byłoby powiedzieć tak jak Henry Ford ponad sto lat temu, jak produkował pierwsze modele Forda i mówił, że ma do wyboru pełną gamę kolorów pod jednym warunkiem. Tym warunkiem było to, że ten samochód będzie czarny. I tak jest i w tym Volvo. Z zewnątrz czarne, w środku wszystko czarne. Siedzenia, kokpit, tylko podsufitka jasna, a akurat na podsufitce często klientom zależy, żeby była czarna. To ponoć jak u psa oznacza bardzo agresywny styl bycia i styl jazdy. Bardzo ładna deska rozdzielcza z znanym już wcześniej z innych modeli Volvo takim charakterystycznym kokpitem. E, Z jakby klawiaturą telefonu, ale bardzo ładnie to wszystko jest skomponowane. Może mniej czytelne, bo te przyciski są strasznie malutkie i takie denerwujące, ale tu mamy jeszcze za tym pa-, panelem mamy, e, przełącznik benzyna-gaz, który my dołożyliśmy do, e, instalacji, do tego samochodu. W tej chwili pokazuje nam, że jeszcze jesteśmy na zasilaniu benzynowym, ponieważ temperatura silnika jest bardzo niska, a cztery diody na dole pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który umieściliśmy w miejscu właśnie, nie wiem po czym, może trochę po tłumiku, trochę po jakimś zestawie naprawczym. Zaraz to wszystko Wam pokażę, a jeszcze teraz zobaczcie na bardzo ładną, bardzo ładnie skomponowaną deskę rozdzielczą i ona jest zdecydowanie bardziej czytelna niż, e, to, co mamy tutaj. V sześćdziesiąt T pięć, czyli dwa zero turbo, dwieście pięćdziesiąt koni i bagażnik po niezłej demolce, można byłoby powiedzieć, bo wyrzuciliśmy tutaj, e, tapicerkę bagażnika, która ma taką niekorzystne, takie niekorzystne rozwiązanie dla gazu, bo tak dla, na zakupy to super rozwiązanie, bo pakując zakupy wrzucimy sobie je w to miejsce i zakupy nam się nie będą przemieszczały po całym bagażniku, tylko albo za, albo przed. No niestety to powoduje, że ta płyta jest dużo, dużo grubsza i ta dużo grubsza płyta powodowałaby, że wszedłby mniejszy zbiornik, a w celu włożenia w ogóle tutaj zbiornika musieliśmy przerobić nawet podłogę, e, bagażnika. Tutaj dodatkowo została ona wygłuszona, wyizolowana i dzięki temu wszedł zbiornik czterdzieści sześć litrów brutto. Do niego można zatankować około trzydziestu sześciu do trzydziestu siedmiu litrów gazu. To może gdyby się postarać i grzecznie pojechać na trasie, to starczy na czterysta kilometrów, a tak normalnie trzeba liczyć, że będzie około trzystu zasięgu. A po przejechaniu tych trzystu kilometrów można podjechać na stację, zatankować gazu. Aha. I pod tą klapeczką zmieścił nam się mały wlew, do którego trzeba dokręcać końcówki przy każdym tankowaniu, bez względu na to, czy tankujemy w Polsce, czy za granicą, to musimy się dokręcać do tej głowiczki. Jak Wam się podoba takie rozwiązanie instalacji gazowej w Volvo, szczególnie jeżeli chodzi o instalację gazową B R C Sequent Maestro i tak, szczegół-, tak szczególny rodzaj zamontowania zbiornika na gaz? Jeżeli fajnie, to kciuk w górę i dajcie nam znać w komentarzach. Jeżeli nie, to też dajcie znać w komentarzach i jeżeli trzeba, to dajcie też tak. A jeżeli spodobał Wam się film, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, jak również nowoczesnych campervanów, którego właśnie tutaj budujemy i za jakiś czas damy Wam relację, jak się nim jeździ i wakacjuje. Tymczasem na gazie, hej!